Bardzo fajna sztuczka, Lidka. Liczę, że ta Cię zaskoczy, tak jak pozostałe. I mam tutaj talię kart. Karty sobie przełożymy. I teraz słuchaj, mam tutaj również dwa jokery i dwie karty, które są przepowiednią. To jest nasza przepowiednia, rozumiesz? Te dwie karty są, widzisz, czerwone, pozostałe są niebieskie. I teraz mam tutaj dwa jokery i będę po kolei kładł karty, a Ty powiesz po prostu w dowolnym momencie stop. I zaznaczymy sobie jakąś kartę jokerem. Powiesz w dowolnym momencie, kiedykolwiek chcesz, stop.
Stop.
Tutaj czy dalej?
Tutaj, tutaj.
Tutaj zaznaczamy, patrz, jakąś kartę sobie, jakieś miejsce jokerem i ponownie sobie, kiedy chcesz.
Stop.
Tutaj też sobie zaznaczymy to miejsce jokerem.
Tutaj.
Teraz patrz, co się stało. Jeżeli rozsuniemy karty, to zauważysz, że jokery zaznaczyły jakieś miejsca w talii, prawda? Mogłaś wybrać dowolne miejsce, zgadza się? Jak zobacz, zaznaczyły tą kartę i zaznaczyły drugi joker tą kartę.
Mhm.
Spośród wszystkich, które oczywiście mogłaś sobie zaznaczyć i wybrać, prawda? Widzisz, wszystkie karty są różne. I teraz zobacz. Jako przepowiednię wybrałem waleta karo oraz dziewiątkę karo. A ty zatrzymałaś na walecie karo oraz na dziewiątce karo. Prawda, że to niesamowite?
Super.
Okay.